Ateny. W tym odcinku omówione zostaną wybrane sakralne zabytki Aten. Katedra Zwiastowania Bogurodzicy, znana też jako Katedra Metropolitarna, jest to siedziba arcybiskupa Aten i całej Grecji. Powstała w dziewiętnastym wieku. Jest dosyć spora i znajduje się w samym centrum Aten, niedaleko Akropolu i innych turystycznych miejsc. W cerkwi tej znajduje się też grób świętego patriarchy Grzegorza Piątego, który w tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym roku w dzień Paschy został przez Turków powieszony na bramie siedziby patriarszej, na fanarze w Konstantynopolu. Znajduje się tam także grób świętego Filoteusza. Bizantyjskie małe cerkwie. W czasach bizantyjskich Ateny miały wiele malutkich świątyń. Cerkiewki stały na każdym rogu ulicy. Jednak w późniejszym czasie, w czasach nowożytnych, jeden z władców, Otton von Wittelsbach, dokonał przebudowy całego miasta, wytaczając drogi, których przebieg często kłócił się z lokalizacją świątyń. W ten sposób wiele z nich zostało zniszczonych, część się zachowała, na przykład pośrodku ulicy czy w ścianie przyszłego budynku. Z elementów dawnych świątyń powstała też katedra metropolitarna. Areopag. Miejsce, z którego nauczał apostoł Paweł w dziejach apostolskich. Jest to wzgórze niedaleko Akropolu, z którego rozpościera się widok na całe miasto. Warto tam przyjść, gdyż można lepiej wczuć się w historię opisaną przez apostoła Łukasza o nawróceniu tamtejszych Greków. Areopag był miejscem, w którym filozofowie spotykali się i dyskutowali o sensie życia i innych filozoficznych sprawach. Wystarczy stanąć tam, spojrzeć w dal, a głębokie rozmyślania przyjdą w mig. Można powiedzieć, że w tym miejscu narodziło się chrześcijaństwo w Grecji. Wydział Teologiczny Uniwersytetu w Atenach. Może nie jest to miejsce pielgrzymkowe, ale warto wiedzieć, gdzie kształcą się greccy i niektórzy polscy duchowni. Jeżeli chcemy się tam dostać, musimy przejść roczny oficjalny kurs języka greckiego, po którym będziemy już w minimalnym stopniu gotowi na słuchanie wykładów w tym języku. Sam budynek znajduje się na wzniesieniu w miasteczku akademickim. Rozciąga się stamtąd widok na miasto. Wnętrza są dość surowe, minimalistyczne, w środku można odnaleźć malowidła naścienne.